Zabieramy teraz Państwa do restauracji Zielony Gaj, która mieści się w Łukowie przy ulicy Międzyrzeckiej 60. To miejsce stworzone przez Kamila Walczaka.
Zielony Gaj powstał 4 lata i 2 miesiące temu. Dlaczego? Ponieważ pracowałem u pani Magdy Gessler. Bardzo mi się podobała ta praca w Warszawie, lecz chciałem zrobić to w Łukowie. U Magdy Gessler nauczyłem się patrzeć, co człowiek lubi w restauracji. A klient w restauracji lubi czystość, żeby na talerzu było dużo i smacznie. I chciałem zrobić to w Łukowie. I staram się, mam nadzieję, że ludzie to doceniają. W Zielonym Gaju są duże porcje i jest smacznie i świeżo. To najważniejsze. Są komunie, są wesela, są chrzciny, są imprezy takie jak konsolacje, czyli u nas stypy. I staramy się wszystkie imprezy robić, co człowiek by chciał u nas robić, na przykład 60., 50. urodziny lub osiemnastki.
Zielony Gaj to miejsce, które w ostatnim czasie zyskało nowy wygląd.
Na początku była sala zabaw i jedna sala restauracyjna. Lecz ludzie posmakowali, może nie zachęcało wnętrze, ale smak. Staramy się jak najlepiej gotować, jak najsmaczniej. I powstały jeszcze dwie sale. Można przyjść, zobaczyć nasze 4 wnętrza nowe. Zapraszamy na menu takie jak obiady dnia i obiady fit. Jest codziennie inne. Staramy się, aby w miesiącu nie było powtórek. Zapraszamy seniorów, ponieważ mamy obiady dla nich składające się z zupy i drugiego dania i kosztują 10 zł. Jeżeli ktoś miesięcznie chce zapłacić, to wychodzi 8 zł. Więc zapraszamy wszystkich. Obiad dnia kosztuje 15 zł. Jeżeli ktoś chce wykupić na miesiąc, 14 z dowozem.
Zaangażowanie Kamila Walczaka i jego pracowników w prowadzenie Zielonego Gaju zostało docenione na szczeblu województwa lubelskiego.
Miło mi pochwalić się pierwszym miejscem Mistrz Smaku, który dostaliśmy od marszałka <laughs> województwa lubelskiego. Ta nagroda była zdobyta telefonicznie, ktoś dzwonił do nas i powiedziano nam, że 80 osób przyjdzie, posmakuje nasze dania i wystawią ocenę. To był tajemniczy klient. Nie wiedzieliśmy, czy to ta osoba, czy ta nie ta. Staramy się dla wszystkich robić tak samo. I wystawili ocenę bardzo dobrą, pierwsze miejsce.
Właściciela restauracji Zielony Gaj zapytaliśmy też o to, dlaczego zrezygnował z pracy u Magdy Gessler i wrócił do Łukowa.
Była bardzo fajna praca u Magdy Gessler, dobrze płatna. Wróciłem. Dlaczego? Ponieważ ważniejsza dla mnie była rodzina. Żona jest jedynaczką, więc nie chciałem, żeby się rozstawała z najbliższymi. <laughs> I Łuków jest bardzo fajnym miastem, myślę, że przyszłościowym, i to była dobra decyzja, abym wrócił do Łukowa i otworzył Zielony Gaj.
Zielony Gaj to miejsce, które warto odwiedzić.
Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie do restauracji Zielony Gaj na pyszne obiady, na pyszne desery, na zabawę w kulkach i na ściankę integracyjną. Zapraszamy od 10 do ostatniego klienta do restauracji Zielony Gaj.
Zielony Gaj, restauracja z salą zabaw, ulica Międzyrzecka 60.